Przypowieści Salomona, rozdział pierwszy, wiersz dwudziesty piąty. I porzuciliście całą moją radę, nie przyjęliście mojego ostrzeżenia. Werset ten ukazuje dramatyczny obraz duchowego uporu człowieka, który w chwili kryzysu nie tylko nie słucha głosu mądrości, ale wręcz przeciwnie, odrzuca ją i unieważnia, jakby nie miała żadnej wartości. Mądrość, która przemawia do serca człowieka i doradza mu, jaką drogą powinien kroczyć, zostaje przez niego zignorowana. A przecież jej celem było go ostrzec, skierować ku dobru, uchronić przed upadkiem. Zamiast tego, gdy człowiek zauważa chwianie się własnego majątku, zamiast się zatrzymać i zastanowić, zamiast uznać w tym znak z nieba, wpada jeszcze głębiej w wir pogoni za bogactwem. Pragnie wypełnić brak wyciągniętej ręki, czyli brak błogosławieństwa, własnym wysiłkiem, bez zrozumienia, bez refleksji, bez uznania, że to od Boga pochodzi ta sprawa. Nawet wtedy, gdy mógłby się nawrócić, wciąż nie chce przyjąć nagany i nie dopuszcza do siebie myśli, że wszystko to ma swoje duchowe źródło i sens. Ten bunt nie jest tylko brakiem zrozumienia. To aktywne zniweczenie rady. Jakby człowiek sam siebie przekonywał, że Boże wskazówki są bez znaczenia. To tak, jak w słowach. Dlaczego przeszkadzacie ludowi w jego pracy? Jakby Boża rada była przeszkodą w codziennym zabieganiu. Tymczasem właśnie ta rada była darem, mądrością, która prowadzi do życia i ochrony w czasie nieszczęścia. Gdy człowiek zamyka się na tę mądrość, zamyka się też na opiekę Bożą. Gdyby ją przyjął, mógłby zostać ocalony, bo to właśnie poprzez mądrość człowiek znajduje się pod szczególnym nadzorem Boga. Ale skoro odrzucił i radę, i naganę, to w chwili strachu i cierpienia nie znajdzie już wsparcia. Pomoc zostaje cofnięta, a człowiek pozostaje sam, albo w obliczu wewnętrznego lęku, albo rzeczywistego cierpienia.
Werset ten jest zatem ostrzeżeniem, ale i wołaniem o przebudzenie. Nie odrzucaj rady, która pochodzi z góry. Nawet wśród codziennych trosk i materialnych potrzeb nie zapominaj, że za wszystkim stoi głębszy sens, a mądrość Boga zawsze kieruje ku życiu, jeśli tylko zechcesz ją usłyszeć.